Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Long Drive. Pewnie pamiętacie to miejsce, bo postanowiłem, że wypróbuję sobie sposób z zamianą silnika, ale tym razem z samochodu do autobusu. Dobrze, że zachowałem sobie tego save'ika. Mam gaz, czyli paliwo zwykłe, benzynkę. I tutaj mamy bardzo dużo benzynki, więc czemu by nie zrobić tak, że zamienimy sobie po prostu silnik. Jakby nam na przykład silników brakowało, to zobaczcie, że tutaj mamy ich aż nadto. To jest olej z alkoholem. To jest zwykły olej. I ciekawe, jakby to się zachowało z chłodnicą od samochodu. Ale podejrzewam, żeby się przegrzewało. Zobaczymy w ogóle, czy będzie ten autobus miał jakąkolwiek moc tutaj. Dobra, bo to jest rura. Rura. I teraz pokaż mi to. Ja bym chciał zobaczyć konstrukcję tego wielkiego silnika. I chyba to po prostu ta rura tutaj się łączy z tym. I dlatego to wszystko tam gdzieś sobie ucieka. Dobra, tutaj mamy trochę oleju. I tutaj mamy trochę oleju. Zamontujmy sobie ten silnik. Strasznie ciężki. Czy w ogóle mogę? Nie mogę go zamontować? <laughs> No dobra, no. Wygląda to trochę komicznie. Ale no co? Nie, ja w to nie wierzę, że to w ogóle odpali, nie? Przejdźmy sobie tutaj do tego teraz, do środka. Siadaj. Jedziemy. Zobacz. Co to za dziwny dźwięk? Ty. To działa. To działa. Można tym jechać. Nie ma jakiejś tam w sumie <clears throat> super mocy. Ale działa. Poczekaj, nie denerwuj się jeszcze. Podjedźmy sobie tutaj bliżej, bo trzeba uzupełnić swoje płyny. Te wszystkie drzwi można tutaj pozamykać. Dobra, to chyba było z tej strony. Dźwięk jest trochę irytujący. No ale cóż. Dobra, zobaczmy sobie, jak tutaj kondycja naszego pięknego silnika jest odpowiednia. Zające oczywiście, trzeba obserwować. Mam oczywiście strzelbę, ale nie mam do niej naboi. O Jezu, to będzie troszeczkę ciężko tutaj to zatankować. Ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Da się, to spokojnie, można sobie bez problemu tutaj uzupełnić. To jest tylko 5 litrów. Mam nadzieję, że to mi wystarczy, że nie będę zaraz gdzieś tam potrzebował tego wszystkiego. Czekaj, zamontuj to tutaj, żeby ci się to nie zgubiło. Podnieś to do góry. Dobra, jak ja mam to wsadzić teraz? Czekaj, spróbuj obrócić. Spróbuj, o. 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 Dziwnie się tutaj obraca. Ty, współpracuj. Zaraz zając zaatakuje. O. Widzicie? Siedzi. Możemy zamknąć. Wszystko jest w porządku, jak najlepszym. To mi chyba tutaj nie będzie potrzebne, chociaż pokaż, jaki jest tutaj poziom. Aha, jest pusto. Jest pusto, dobra, czyli to trzeba zabrać ze sobą bezpośrednio do autobusu. Bo tutaj jest taka fajna klapka, która nam umożliwia po prostu uzupełnianie płynów. Dobra, nie siedź tutaj, bo pasażerem nie jesteś. Musimy uzupełnić tutaj naszą chłodnicę. Chociaż wydaje mi się właśnie, że to będzie troszeczkę za mało. Muszę iść poszukać trochę więcej wody. Tu w wiadrze raczej nie będzie, bo wiadro się niestety wywróciło. A tutaj w tych beczułkach, co tu mamy? Co tu mamy? Paliwo. To jakaś mieszanka bardzo bogata. Czekaj, bo tutaj jeszcze coś miałem. Tu nic. To jest w tym kanistrze, mi powiedz. Benzyna. A w tym? Olej. Ci w sumie nic, co by mi się tutaj przydało. Aczkolwiek na pewno mi się przyda to. I przyda mi się to. Weź tą pod czwóreczkę. No, idziemy sobie odpicować tutaj nasz autobusik, żeby on tutaj ładnie wyglądał. Patrzcie, jaki elegancki żółty będzie. Żółty będzie elegancki. Aha, skończyła mi się szczotka. Jak mi się szczotka skończyła. Tutaj nie masz przypadkiem, koleżko? Nie masz nic tutaj, jakiś biedny jesteś. Ty, no nie widzę tutaj żadnej szczotki. Ej, no, serio? Ani jednej? Co to jest? Zapa. O, jest szczoteczka. Ta chyba będzie lepsza. Bo jest po prostu widać, że taka nowsza bardziej. I cyk, szorujemy tutaj nasz autobus. Dawaj takie większe te. No. Ej, czemu mi nie chce? Zaraz mi się szczotka pewnie skończy. A z tej strony? Zobacz, jak tutaj sobie poszorujemy. Ty, bo on jest strasznie tutaj brzydki. Ta cała rdza tutaj z niego powinna w ogóle zejść, nie? Tam dwa zające biegają. 3, 4. Jezu, jaka kumulacja zająców. Muszę znaleźć te naboje, te śruty. Ej, no naprawdę nie mogę?
Ty, no nie mogę. A drzwi? Drzwi też nie. Felgi by się przydało odnowić. Felgi odnowię? Odnowię, no nie gadaj, że nie. Ty, no też nie, co jest z tą szczotą tutaj? A z tej strony? Chyba że muszę długo szorować, bo to jest przecież duży autobus. Trzeba naprawdę sporo czasu poświęcić tak naprawdę, żeby coś takiego doprowadzić do stanu używalności, chyba że a się szczotą męczę. Patrzcie, jak elegancko, jaki błyszczący. Normalnie jak nówka sztuka z salonu. Czyli niepotrzebnie się męczyłem, ale w sumie kółeczko to byś tutaj mógł wypolerować. No zobacz, jakie brzydkie. Chyba że musisz to najpierw ściągnąć. Zająców nie ma. Połóż sobie to tutaj. I popatrz, wyszorujemy felgę i ona będzie taka bardzo ładna, elegancka. O, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Jeszcze tylko, o, jaka błyszcząca się zrobiła. Jaka super ładna, piękna. Normalnie odpicuj mój autobus. Elegancko. Tam jest drugie, ale drugie widzę, że jest w bardzo ładnym stanie. Więc nie muszę go tutaj odpicowywać. To też by się przydało. I to chyba to jest to ostatnie do odpicowania. Tylko przydałoby się, żeby ci się szczotka jeszcze nie skończyła, nie? Ej, wyrzuć to. Dobra, czyli trzeba iść jeszcze szczotkę znaleźć jedną, ale tutaj była. Więc o to się nie martwię. O, szczoteczka. Tutaj gdzieś jeszcze przypadkiem nie ma, nie ma niestety. Bo my musimy sobie tutaj odpicować to, zanim wyruszymy w ogóle w drogę. O, pięknie się świeci. Można zakładać. To jeszcze z przodu, to jeszcze z przodu. To jest ostatnie w sumie. Mam nadzieję, że mi tej szczotki wystarczy. No, a to w sumie nie było aż tak źle. O. Pięknie odpicowany. Jaki to jest kolor tej farby? To jest czerwony. Czy my chcemy czerwony? Nie chcemy czerwonego. Ten taki zardzewiały, brudny i w ogóle to niech sobie tutaj zostanie. Pokaż mi tu jeszcze. Czekaj, bo ja bym chciał wejść jeszcze tutaj na górę. Co tu jest? Empty. Jak jest empty, to mi nie jest potrzebne. Co tu można znaleźć? Różowa farba. Tyk. Mamy felgę zapasową. Dobra, tutaj nic. Wodę musiałem znaleźć, ale niestety wody tutaj nie widzę. O, pożycz. O, tutaj się przyda. Jeszcze będzie trzeba zobaczyć w tym trzecim samochodzie, czy przypadkiem czegoś nie będzie. Okej. Wrzucamy na dół. <clears throat> Raczej nie powinno być problemu z tym, że tam tutaj nie ma.
Empty. No to jak empty, no to empty, no. Dobra, zamykamy, żeby nie było, że tutaj coś żeśmy kradli. A czy coś żeśmy pożyczali oczywiście. Bo my nie kradniemy. Dobra, dawaj, bo się ściemnia już. A tu trzeba ruszać w trasę, żeby ludzi pozabierać. Odpalaj maszynę. Maszynerię. Zobaczcie, jedzie. Żadnego takiego większego problemu. Ale chyba ten silnik ma problemy z obrotami. Tak jakby po prostu był za mały na taki wielgachny tutaj autobus. No zobaczcie na to. Wskazóweczka no tutaj za bardzo świruje. Jeszcze tutaj podświetlę tylko. Chyba jeszcze nawet mogłem się tak przesunąć. O, w ten sposób, dobra, patrzcie. Patrzcie, o co chodzi. Widzicie? On nie może tak jakby przerzucić na następny bieg. Chyba że jest po prostu już na najwyższym. No i niestety no nie pojedziemy sobie tam gdzieś za daleko. Aczkolwiek no można pojechać. Ja weź to opuść, co ty robisz? Można to jakoś opuścić? Słońce razi? No nie można. Dobra, tak jak widzicie, silnik z samochodu również pasuje w autobusie, ale niestety no nie da się tak efektywnie tutaj jechać. Jakieś 20 km na godzinę. <clears throat> Więc możemy sobie nawet tutaj wrócić. Tylko zanim ty sobie tutaj wrócisz, to ty się prześpisz. O. No tak, żeby po prostu po ciemku nie jeździć. Bardzo ładnie. Poranna toaleta. Nie róbcie tego w domu. W sensie gdzieś tam na podłogę. Czy coś. Ani nawet na zewnątrz. O. Co to było? Jakieś dziwne dźwięki. Nie ma tu żadnego zająca. Albo jeszcze raz ci się chciało. No dobra, no rozumiem. No, czasami tak jest. Okej, wszystko jest gitara. Patrzcie na to. Jaki bajer. Cyk. Mamy przystanek na żądanie. Widzieliście? Super opcja. Aż mnie trochę naszło, żeby sobie pograć w jakiś symulator autobusu. Symulator kierowcy autobusu. No to by było fajne. W połączeniu jeszcze z kierownicą. Człowieku. Ja chyba sobie zaraz pogram normalnie. Ale bez nagrywania, bo pewnie nikt by tego i tak nie oglądał.
Zresztą kierownica może trochę szumieć na nagraniach. Muszę w ogóle coś zrobić z tym, bo chciałbym używać kierownicy, ale no tak no nie bardzo też mogę. Może takich... Uważaj! O Jezu! Zająca przejechałeś. A to tam. Zero problemu. Trzeba wyeliminować tutaj swoje zagrożenie. A ty co? Upośledzony jakiś? Dobra, to zamieniamy sobie silniczki teraz. Chyba że pojedziemy sobie Dacią. Dacią tutaj nie jeździłem. Dość dawno. Dacia jest po prostu uboga. Jest paliwo w ogóle w Daci? Gdzie Dacia ma tutaj? Tu ma. Empty. Empty, ale na to empty to ja mam sposób. Bo te empty ja mam tutaj paliwo. Ja mam tutaj dużo paliwa. Dobra, w sumie jak żeśmy sobie sprawdzili tamto, czemu by się nie przejechać naszym dragsterem. No jakby ktoś nie widział odcinka na drugim kanale, to polecam zobaczyć, jak się go budowało. Aha, bo on jest tutaj przegrzany za bardzo. Więc chyba nic z tego nie będzie. Na pewno. I to jest chłodnica? Może tu chłodnicy nie ma i dlatego jest ten problem. No nie masz chłodnicy, człowieku. No ale że co, że zginęła tego po prostu sobie? Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz, ty mi powiedz. Czekaj, nie demontuj tego. A dobra, po co ci to? Dawaj silnik. Na bok. Ej. Ręczny. Czemu ja chłodnicy tu nie mam? No ja chyba montowałem nawet. I wydaje mi się, że to nawet działało. Dobra tam. Z chłodnicą. Tu jest. To nie tego save'a wczytałem. A chłodnica jest w tym miejscu. Aha, zobaczmy sobie jeszcze, czy jest to uzupełniona. Jest na fulla. Prawie że na fulla. Dobra, to jeśli chodzi o to, to zobaczcie na tego potwora tutaj. On prawdopodobnie jest oziębły, tylko że nie mam żadnych tutaj wskaźników na nim. Ale zobaczcie, jak to ciśnie. Lepiej jest po prostu, jak się ma mniejsze koła z przodu, a te większe z tyłu. Tam jest znowu drugi statek. Na to wygląda. Jest po prostu bardziej stabilniejszy, tak jak możecie zobaczyć. Widzicie? Tak go nie rzuca, nie przechyla go, tylko można spokojnie zakręty pokonywać z taką właśnie tutaj zawrotną prędkością.
Pokonałeś zakręty z taką zawrotną prędkością, że cię mały kamyczek po prostu tutaj załatwił. Ale... Gdzie są moje koła? Dobra, jest. Aha, pod samochodem. Ty, co ty zrobiłeś? Aha, bo musisz... Czekaj, bo oponę chyba straciłem. Kurde, no! Co tu się wydarzyło? Ty wszystko tutaj popsujesz. Co byś się nie dotknął, to popsujesz. Cyk. Tu trzeba założyć gumę. No. Cyk. Cyk. No czemu nie pasujesz? A, bo to przecież trzeba kołpak ściągnąć, żeby założyć koło. Tak? Tak. Chyba tak. Przynajmniej tak mi tu wyszło. Tu cyk. Kołpaczek. Ej. Koła mi zostało. W zasadzie jedno, a tu jest drugie. Bo one mogą mi się jeszcze kiedyś przydać. Chociaż niekoniecznie. I można jechać dalej. Spróbuję znaleźć jakiś tutaj licznik. Czekaj, kolego. Bo tutaj jeszcze kołpaka żeś zgubił. Jeszcze jednego. I teraz tak, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. Tutaj nie ma. O, widziałeś? Teraz jest kompletny. I można jechać. W sumie polecam zrobić sobie coś takiego, bo naprawdę fajnie się tym jeździ. Jest to po prostu szybkie. Szybko się rozpędza i dobre prędkości to jeszcze osiąga. A pewnie i tak nie pali zbyt dużo, więc diesla to nawet możecie sobie z domu wziąć i po prostu tak jeździć. Dobrze by było jeszcze znaleźć jakąś przyczepkę tutaj i dorobić te właśnie te dwa takie duże koła z tyłu do niej, żeby po prostu ciągać takiego potwora. Z tyłu oczywiście jakaś beczka jeszcze z tego statku i można by było w sumie jeździć. W niczym by to nie przeszkadzało. Dobra, bo ja chyba i tak tutaj nie znajdę. Więc w zasadzie no cel odcinka i tak jest zrobiony, bo sprawdziłem, czy da się zamontować silnik od samochodu w autobusie. I w sumie to naprawdę działało. Dobra, co tu mamy? Stój! Co to jest? Takie duże tam. Ja to muszę jeszcze zobaczyć. O, chyba się przegrzał. Bo już jest taki... A, bo to jest skrzynka z felgą. A ja myślałem, że tutaj coś konkretnego będzie. <clears throat> No dobra. Wyłączaj to.
To aż tak się przegrzał, czy on po prostu takie dźwięki wydaje? Tu 1/10 wody albo alkoholu już po prostu wyparowała. Więc jest za gorący. Z pewnością. Dobra, jeszcze tylko tutaj taki szybki look, co tutaj mamy. Co to jest za wskaźnik? A, to jest kompas. Ale kompasu to ja nie potrzebuję. Dobra, empty wszystko. Ok, to w sumie ja Ci bardzo dziękuję na dzisiaj. Oczywiście zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. Subskrypcję na dwóch kanałach. Dołącz do Discorda. Zapraszam Cię do zaobserwowania mojego Instagrama. Wszystkie linki masz w opisie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.